Antek i Tata.
Siemka, siemka!
Słuchajcie, dzisiaj mały live'ik. Jak widzicie, mamy maszyny Bruder powyciągane tutaj. Jest Antoś, klocki Lego, Justynia jest. Bawimy się tutaj. Wyciągnęliśmy y, tutaj traktor, koparkę, taśmociąg, statyw wezmę sobie.
Pomóc ci?
O, tak sobie go tutaj tylko przekręcę. Czekajcie. O.
E, na zły guziczek znaleźć.
Dobra. Siemka. Cześć, Agromłynary.
Pomóc ci?
Tak więc patrzcie, co my tutaj mamy. <clears throat> Sorry, że mam taki głos, ale dzisiaj musiałem trochę pogadać. <clears throat> Siema, siema. Cześć Filip, cześć Agromłynary. Patrzcie, to mamy jedne z takich, można powiedzieć, propozycji, które można by było otrzymać od świętego Mikołaja.
Proszę, Justynka. To też ci rozwali.
Patrzcie, traktor John Deere. Siemka, leniwe pancury, hej.
Pięknie. Co ty masz takie rumienko?
Czyli mamy traktor John Deere siedemdziesiąt dziewięć trzydzieści z ładowaczem. Ładowacz, jak widzicie, można odczepić, mogę go tutaj ściągnąć, nie? Tutaj są takie zaczepy, mogę go w ogóle odpiąć całkiem, nie? On jest po prostu dokupiany, można go dokupić. Lusterka, drzwi otwierane.
Tato, zobacz, jaki pojazd!
Siema, siema, cześć. Antoś mnie coś woła. Gdzie jest pojazd, Antoś?
Sam taki zbudował.
Bardzo ładnie, patrzcie, tutaj też jest zabawa. Zabawa jest, mamy jeszcze lawetę, słuchajcie, z manem. Mamy Volvo tego wielkiego, w ogóle ciężarówkę. Cześć Kamil, cześć Piotrek, siemanerko, witam was bardzo serdecznie. Wzięliśmy jeszcze ten, y, jak to jest taśmociąg, taśmociąg do klocków tym razem, nie do kaszy. Bo sobie pomyślałem, słuchajcie, że wy w większości to przecież bawicie się też klockami, nie? Z bruderami ma, m, najczęściej. To mało kto tam używa, żeby od razu wysypywać, nie?
Tak,
Eriksa? Czekaj, bo ja mam tam go za... Patrz, opony kupiłem. Ostatnio felgi. Czekam na zmianę. Mam go gdzieś tam zakopanego, tego Eriksa.
Czekaj, ja zaraz go wyciągnę.
Czekaj ta.
W poniedziałek pozbędziemy się kartonu.
No, w poniedziałek... O, patrzcie, dwie sześćdziesiąteczki stoją. Erik stoi, o tam jest schowany, skubaniec. Dawaj go tutaj. Gąsienice wyjeżdżają. Kolega się bawi kukurydzą. sześćdziesiątkę też pokażę. W ogóle wiecie, że możecie kupić na zimie piaskarkę Dudek, ale najlepsze jest ta, że niebieskim zbiornikiem, bo to... Ale to jest taka duża, prawdziwa piaskarka, czy taka zabawkowa?
Bo na razie to mi piaskara niepotrzebna, jak mieszkam w bloku. Być może będzie potrzebna w przyszłości, nie? Czyli kolega prosił o R X-a. Słuchajcie, jest R X. Otwierane tutaj drzwi. Podnoszona maska. Nie dużo, tylko tyle, nie? Od razu mówię, nie? Ona, patrzcie, się tak tylko delikatnie podnosi. Nic tutaj za mocnego. Gąsienice dostały trochę piachu i gąsienice teraz się dobrze kręcą, ale na, na podłodze, czy tam w pokoju, jakbyście się bawili, to taki delikatny opór yy, czuć. Powiem wam. Dobra, to mamy. Jeszcze kolega prosił, żeby pokazać sześćdziesiątkę. Czyli tutaj mamy sześćdziesiąteczkę. Zabawkowa. A, budek.
Tato, zobacz.
O, piasek można wsypać.
Ups.
O, Antosiowi coś spadło. No, R X trochę, kurde, drogi, co nie? On jest, kurde, powiem wam, że taki troszeczkę...
On, ten John i te kombajny, no i to zestaw z lawetą jest taki droższy.
Co tam, Antoś, masz?
A, już za chwilę.
Kolega też ma sześćdziesiątkę. Ta sześćdziesiątka manualna, fajna, bardzo fajna. Tutaj gładziutko chodzi skręt, kurde, no, powiem wam, że świetnie to wygląda, nie? No. A ta jest y, radiokontrol, nie? Wyglądają identycznie, tylko że jedna ma baterię i światła, czyli ta, ta co ma baterię, to musi mieć, bo ma prąd z baterii, nie? A ta nie ma, nie? Tak więc tym, tym się różnią, nie? No i w tej y, elektrycznej nie chodzi, to możecie kręcić kierownicą, ale się nie skręcają koła. Natomiast w tej wiadomo, że koła się skręcają. No i co, synku, złożyłeś już to?
Poczekaj, no to nie jest takie łatwe.
No czekam, czekam. O kurde. Jeszcze opiernicz dostałem. <laughs> O, dzięki Dominik. Dominika, sorry. Ile kosztuje taki Ursus? Słuchajcie, my tego Ursusa tego, nie? Elektrycznego kupiliśmy, Ania, za, za dwieście, a teraz jest za trzysta.
Za dwieście, za dwieście.
Natomiast tego żółtego kupiliśmy za...
sto trzydzieści osiem.
A teraz nie wiem po ile jest, słuchajcie.
Teraz był chyba dalej, jak się kiedyś sprawdzałam. Ale no ten zdalnie sterowany to...
Farming Simulator dwadzieścia dwa, no nie wiem, my kupiliśmy za trzy i pół stówy tą najlepszą wersję, nie? To z tym takim kogutem. Który kombajn bardziej polecasz? Już mówię. A ile, kolego, masz lat? A, a lat agromłynary? Bo to jest ważne. No bo są dwa kombajny, nie? Mamy tutaj. I słuchajcie. Dwa niby takie same. Patrzcie, kurz leci. Yy, dwa.
Jaka budujesz wieżę?
I teraz tak, jeżeli jesteście starsi, nie? To polecam wam tego Lexiona, bo będziecie troszeczkę ostrożniejsi, ze względu na to, że tutaj, jak widzicie, albo nie, teraz może, tutaj to się nam powyłamywało. Tutaj były jeszcze takie łączniki tutaj na rogach, że tej kaszy jak, czy czegoś tego grantu, granulatu nasypaliście, to było tego naprawdę sporo, nie?
Natomiast ten jest troszeczkę mniejszy, ale bezpieczniejszy, bo on ma tutaj z tej strony, już to pokazuję, to ma tutaj takie gumowe. Nic się z tym nie, nie zrobi. Po prostu dajecie do przodu, do środka, nie? Do środka te takie dwa plastiki, jeden po drugiej stronie i to się wam na pewno nic z tym nie zrobi. Ten zielony jest troszeczkę mniejszy.
Żółta dalej sto trzydzieści osiem.
Żółta sto trzydzieści osiem sześćdziesiąt mówi moja żonka. Tak więc możecie spokojnie się zaopatrywać. No i ten jest na gąsienicach, nie? Ten jest tylko na kołach. Jeżeli chodzi o headery, to headery chyba miały takie same, nie? No, no to agro, to możesz spokojnie kupować tego. Jakbyś miał y, tam kasę, nie? Ci od razu mówię. Za ile kupiliście Pumę? O Jezu, nie pamiętam.
Co?
Pumę za ile kupiliśmy?
No.
Case. Nie, nie pamiętam.
Ej, my chyba nawet nie mamy case'a.
Mamy tamten... A, a co to jest? Który to jest tamten czerwony, ten średni?
Nie, no to nie jest Puma. Największy, z największych to jest Puma.
A. Dobra. Mama mi zamówiła przyczepę, tą y, najmniejszą i pług do odśnieżana. Bardzo fajnie.
V sto, sto siedem
Super. C V X, dobra. Siema, wiecie, że jak weźmiecie tą przyczepę Fliegla i zdejmiecie górną burtę i otworzysz boczną burtę, to możecie ją jako przyczepę do bel. No. Nawet nie wiedziałem. Ale w sumie masz rację. Teraz jeszcze porównanie headerów. Słuchajcie, to jest header od John Deere'a, nie? Jak kolor już mówi. A to jest od Claasa, nie? I słuchajcie, są identyczne, jeżeli chodzi o wielkość. Patrzcie. Tutaj już tak powiedzmy, że równo ustawię ją.
Jak ten, powiem wam, że właśnie
Jest taka...
weszłam z ciekawości na te ceny i najtańsza,
O. Tak. No, nawet John Deere mógłby być troszeczkę... A nie, chyba są takie same.
mogę tata tylko powiedzieć?
Jasne.
Ten, ten Ursus żółty yy, na stronie A T A jest najtańszy.
No.
A T A modele te rolnicze, bo kosztuje sto trzydzieści osiem, na Allegro najtańszy był chyba sto pięćdziesiąt dziewięć plus przesyłka.
Tak jest. To tam możecie go... Aha. Aha, dobra. Koledzy tutaj przyszli. Dobra, Karol.
A ten czerwony kosztuje trzysta na Allegro.
Ten... Który czerwony?
dwieście osiem, no ten zdalnie sterowana sześćdziesiątka to jest.
Jaki czerwony? A, sześćdziesiątka, o ta.
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
No, trzysta złotych z dostawą chyba.
O, Antoś. Antoś, zobacz. Paliwo mógłbym przywieźć.
Tata cię woła.
No.
Tutaj, nie? Te paliwo jakoś tutaj można było wyciągnąć. O, kto to tak zwinął? To my?
Wysypać.
To kiedyś kto to zwinął? Justyna źle?
Mama, mogę mama wysypać?
Wszystkie? To czekaj, może wysypiemy trochę do tego.
Dobra, czekajcie, czat jeszcze zobaczę.
Volvo. Co ty?
Ja kupiłem wczoraj palety drewniane do Brudera. O, to ładnie.
To może nie wszystko.
Ja nie mogę mieć Bruderów, bo są za drogie.
A co byś chciała robić?
Naprawdę? Chyba one nie są aż takie mega drogie, co kolego? Naprawdę tam można kupić sobie coś.
Czekaj, nie wszystkie, żeby tyle nie spadło do tego.
Ja myślę nad John Deere'em, z turem.
Co się mama?
O, mam go tam dalej. Tam, tam jest... W ogóle sześćdziesiątkę muszę stąd wziąć. Elo, hej. Którą przyczepę najbardziej lubicie? Wiesz co, powiem ci, że ta jest fajna kontenerówka, bo jest ściągana.
Żeby nie Chciałaś, zobacz, nabierze. Tu postawimy?
Joskin jest też fajny, ten wielki, ten trzyosiowy, ale on jest troszeczkę duży, nie? A natomiast ta... Zaraz wam tutaj pokażę, jak już się, kurde, dla tych, co nie widzieli, jaka ona jest tutaj. Mogę wystawić sobie stopkę. Robimy tak, tak, do tyłu, podnosimy to do tyłu, ona zjeżdża z kubana i tu już może się odpiąć. Ona jest trochę uwa- uwalona, bo ona w błocie była, nie? Ale przesunę tutaj to wszystko. Ale potem na przykład traktorem przyjeżdżacie, o, patrzcie, bierzemy sześćdziesiąt, nie?
Dawid.
sześćdziesiąt zaczepia.
Idzie Radek? Nie ma Radek?
Tutaj tylko stopkę wezmę.
No
Wyceluję zaczep. O, i sześćdziesiątka podjeżdża. Łapię go tutaj.
A ja
Do góry. Wciągam ją. Tak. I po prostu ją tylko potem trzeba dopchnąć. Dopchnięta jest, ona się nawet trzyma. Patrzcie, mogę ją podnieść. Bo jak krzywo najedziecie tutaj na tę prowadnicę, to ona będzie się tutaj gibie, gibać i mogę, że wam spaść. Ale tutaj fajnie wygląda, nie wiem czy widać, resory.
To włączę, ładujemy.
Tutaj te osie chodzą luźniutko. Fajna sprawa, fajna przyczepa. No i ona jest fajnie otwierana, nie? Bo
Tata, ktoś się obraził.
kto się obraził?
Kto się obraził?
I ona jest tutaj otwierana w ten sposób, nie? Czyli możecie coś sobie załadować.
Nikt nie się obraził.
Nawet jeżeli macie coś dłuższego, to możecie wysunąć i z otwartymi drzwiami jechać, nie? Tak więc to też jest spoko, nie?
Już, już poszło? Chodź. O.
Czekajcie, cofnę czat, zobaczę. Mój kolega też ma Joskina, ale podróbek jest mniejsza strasznie. Kolega ma trzy kombajny, a to pewnie masz jeszcze tego jednego klasa, tego najmniejszego. A wygracie na padzie farming czy na klawiaturze na komputerze? Na kierownicy i na klawiaturze.
A słuchajcie, my nie zbieramy tej sześćdziesiątki z De Agostini, bo jak policzyliśmy, to trzeba by było cztery chyba i pół tysiąca dać.
Strasznie, do, strasznie drogi interes. No, ta sześćdziesiątka z De Agostini jest taka droga. Gdybym mógł, to kupiłbym większość maszyn rolniczych.
A za cztery i pół tysiąca to byśmy mieli, nie?
<laughs> No, na pewno. Ja czekam na przesyłkę John Deere z turem.
Kłada byśmy już zrobili.
O!
Tata, za cztery i pół tysiąca mielibyśmy jakiegoś kłada?
A ja, a ja bardzo duży.
Tak.
Słyszysz to, to?
Motorek taki dla dziewczyny.
O Jezu.
Wow! I kask jeszcze by trzeba było kupić, tak?
Dobra.
Tak.
Dobra, kolega ucieka na razie, cześć.
I buty takie specjalne.
Czyli kolega pewnie zamówił sobie takiego John Deere'ka z takim ładowaczem.
Mix.
Z tym ładowaczem, który można odpiąć i zapiąć do innego traktora. Bo na przykład można go, o, tutaj się odpina palcem z jednej strony i z drugiej. Trzeba to,
No skarpety to masz fajne. Nikt się nie poślizgnie.
o, widzicie?
Trzeba specjalnie.
I ten ładowacz, jeżeli byście kupili, można go dołączyć do innych traktorów podobnych do tych, tylko że muszą mieć tutaj takie wejście, nie? O tu. Takie wsówki muszą mieć. Tu i tutaj z tej strony, tutaj. Nie? I teraz już normalnie się maska otwiera. Słuchajcie. Koło, podwójne koła można zamontować, potrójne, jeżeli ktoś ma y, trzy komplety i jakbyście mieli dziesięć kompletów, to można tych kół aż dotąd do ten dołączyć, nie?
To, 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 to,
Dobra, kolego, cześć. Ile kosztuje duża przyczepa z Brudera? Nie wiem, bo powyżej stówki pan pewnie ze sto dwadzieścia, nie? Jak sprawuje się man? Słuchaj, no man rewelacyjnie, nie? Zaraz ci pokażę, jak tutaj ten man jeździł. A w ogóle wam wysłałem piosenki. Ale nie dostaliśmy nic na Gmailu, Karol. Czy my mamy wszystko z C trzysta sześćdziesiąt? No tak, no bo to nie jest z Brudera, nie? Tam nie wszystko pasuje, ale większość. Elo, hej.
Albo na gumce recepturce jeszcze ten.
Ten John Deere na gąsienicach jest mega. O, no tutaj on jest.
No.
Wielki skubaniec.
A przy okazji mówienia o zabawkach i w ogóle, to zapraszamy nas, was na nasz sklep. Tam już coraz mniej towaru, ale może kogoś coś zainteresuje.
Mało ma. Mało mamy towaru.
Na bruder fan kropka p l.
Fan kropka p l.
Jak więc, jakby co, jesteśmy dostępni, nie?
A tutaj, tutaj jest man.
Przesyłka pójdzie.
Ja jeszcze wam nie pokazywałem, bo z Antosiem to dopiero później odkryliśmy. Ale ten man, słuchajcie, tylko podniosę sobie kamerę. Dobra. Nie? Antoś, ty odkryłeś, że mu się kabina się otwiera, nie? Patrzcie, kabina się otwiera i normalnie, chłopy, mamy tutaj
To nóż.
Kapelusz.
wejście, dojście do silnika, nie?
O, czepię.
Czyli tutaj i normalnie to jest taki koło tego, nie wiem, czy to koło można ściągnąć. O, można, patrzcie. Koło jest ściągane za kabiną na takim uchwycie, nie?
Ogromna gitara.
Man fajny. Niestety nie otwierają się drzwi. Jest kierownica, która...
Ups. A to.
Kierownica się kręci, ale nie kręcą się koła, nie? On ma normalnie, jak widzicie, trzy osie, nie? Tutaj, szkoda, że tutaj nawet nie przedzielili tych opon, żeby było oddzielnie. No ale tak jest, nie?
Tutaj dwa tylne mosty.
Dobra.
Tutaj przedni.
Antek, a my, my to mieliśmy.
Tak więc spoko.
O, ty masz tych zabawek.
Man jest ok, nie?
Tato, zobacz, jaki pojazd zbudowałem.
O, Antoś, co to jest za pojazd?
A tu jest też część twoja.
Z zapasowymi kołami nawet.
O Jezu! Ej, ekstra! A to co to jest? Taki napęd?
A to jest taki y, turbonapęd.
Kolega napisał, witaj Antoś.
Antoś tutaj siedzi cicho w ukryciu, bo się
Witaj.
No.
skupił na ten.
Antoś, powiadaj też coś o maszynach, bo mnie już gardło mnie boli.
Podjeżdżaj, Antek.
Mm.
Które ci się bardziej tam podoba? Ten Volvo może co? Volvo też fajne, nie Antoś?
No. No.
Ja mam Case'a Optum z Brudera, bardzo polecam. O! Case'a to też powinniśmy kupić takiego dużego.
Justyna, co ty wyprawiasz?
Czekajcie sobie, tylko tutaj gimbala bardziej rozłożę.
Nie?
O!
A, pitu.
Teraz będzie bardziej stabilnie stał. E, dobra. Jak będziecie kupować nowy traktor, to polecam wam Fendta. Fendta też nie mamy w naszej kolekcji. Mamy New Hollanda, mamy John Deere'a, mamy małego Case'a, mamy Deutz-Fahra.
Tata, nie no, mamy Fendta, tylko że tego najmniejszego.
Małego.
A, sorry. Hej, cześć.
Teraz ma, no, jest na maksa ulepszony.
Co ten słoń tu robi?
Antoś, a czy ta, ten, ta Volvo, ta wywrotka wjechałaby na tą naczepę Mana?
Chyba tak. Chyba kiedyś próbowałem. Ale nie mam filmiku, ale chyba mi się udało.
Dobra. I słuchajcie, zaraz spróbujemy. Ja ją spróbuję tutaj albo postawić. O kurde, ty.
O, dinozaurowy.
Trochę problemik.
No ale najważniejsze, że wchodzi.
No. Kolega Kamil się pyta, czy kupicie małą straż. My mamy straż kupioną.
Justynka ma.
Nawet mamy dużą.
Justyna jest strażaczką?
Pozdrawiamy ze Stalowej Woli, czyli my pozdrawiamy tutaj spod Gdańska. Ja polecam Fendta.
O tato, tego wezmę do spychania klocków.
I jaki najbardziej siewnik lubicie, bo ja Pottingera. Antoś, jaki najbardziej siewnik lubisz?
Nie masz straży. Bo jesteś Justyna, ty grasz na gitarze.
No ten podciągar jest na...
Ten niebieski, tak? Ten duży?
Nie, tego podciągara.
A, ten, aha, Pottingera, nie Lemkena, dobra. Sorry, bo tutaj się nie wiedziałem. Co on tam robi?
O, a ten jaki rogalik jest pyszny, pyszny.
Zgarnia tam. O, Justynka już się roześmiała.
Bo Justyna, bo to jest Justyna i gra na gitarze.
No.
Ona tak śpiewa.
Jaki najbardziej siewnik lubicie? No to już mówiłem.
Lemkena.
Kolega lubi Amazona.
A ja Lemkena. A ty tata?
Zależy kto co ma, nie? Ja lubię Lemkena, ja różne lubię.
To co Antoś? Antoś najbardziej z Bruderów to lubi wały. On tyle kolekcji zawsze miał <laughs> wałów.
To pewnie, <laughs> pewnie kolega mówi o tym siewniku.
Chociaż już ci przeszły, nie? Te wały, Antoś.
Ten siewnik jest fajny, słuchajcie, bo też możecie go podłączyć tak troszeczkę prowizorycznie do tej sześćdziesiątki.
No, dlaczego ich rozbierasz?
Nie? On ma tutaj taki, o, że opuszczacie go, a też można go palcem podnieść, nie? Że wtedy jest w powietrzu. Ciężki skubaniec. Bo też można same brony wirowe kupić. My kiedyś tak kupiliśmy, a potem się okazało, że nie można tego siewnika oddzielnie dołączyć do tych bron.
Ale wtedy chyba jeszcze nie było sprzedaży całego, nie?
I kupiliśmy, nie wiem, nie, nie, nie wiem, wiesz? I kupiliśmy to, nie?
Albo w sklepie nie.
Tak więc siewnik fajny. Ten już tutaj ma taką regulację tego, że można było otworzyć, bo kolega ten, co mówił, że Amazona, my też mamy tego Amazona i tutaj można to ruszyć i o, zamknąć albo otworzyć, materiał sypki będzie spadał tędy, nie? Normalnie w te redlice i tak dalej. A teraz jeszcze spróbuję go podłączyć do sześćdziesiątki, bo on chyba jako jedyny do tej sześćdziesiątki dało się go podłączyć.
Mama, możesz go zobaczyć. Czekaj.
O, co on się tak śpieje?
Poczekajcie chwileczkę. Mam już sześćdziesiątkę, słuchajcie, i jest tak. Tutaj to nie jest taki typowy bruderowy zaczep, nie? Bo bruderowy zaczep to chyba w tym case'ie by najlepiej pasowało. A on tutaj ma tak. Tutaj ma takie kółeczko, te kółeczko się powinno sunąć.
O, jak się kręci.
Ale jego to za, za, zaczepiamy.
Wow, super to zrobiłem.
O, jak widzicie, tutaj macie te cięgna, nie? To to zaczepiamy o tu. O, jakoś tak, ja to robiłem. O, i on się, i on się teraz będzie trzymał, ale nie jakoś tak mega mocno, nie?
Może zjadę ten worek, pamiętasz? A to trzeba potem chyba tego odczepiać, nie?
Na ziemi to normalnie będzie się suwał. I wtedy sześćdziesiątka z tym Pottingerem normalnie może napierać.
A tu jest ten.
Powiem wam, można ją... O.
A, to tak się.
Czekajcie.
Ja to wpisuję do pana.
<coughs> Dobra. Coś mi się tutaj ten czat przyblokował. Dzień dobry, cześć rolnik. No bo ten Pottinger fajne ślady robi w piasku. Ja wpisuję w Gmailu dużymi literami. Chodzi. Jem Mentos.
Czunka, Justynka.
Zajarany Seba. Mój najlepszy traktor to R X, Massey. Macie silnik Amazon, a jak możecie, to pokażcie. Mamy. Nie wiem, gdzie on tam jest.
Czekaj, tutaj chyba jest, zaraz.
Pottinger Jumbo. O, to kolega ostatnio się pytał chyba, czy mógłbym, to na Messengerze do nas pisał. O, i patrzcie.
Ktoś się pytał tam, jaka była cena. Ja nie pamiętam, muszę w tym filmie tam.
O, i widzicie? I teraz sześćdziesiąt normalnie <laughs> odczepiło.
Normalnie, nienormalnie.
No normalnie, nienormalnie się odczepiło, nie?
Uwaga, Anti.
Myślałem, że to będzie się trzymać, kurde. Jakoś wtedy to zrobiłem.
A bo na gumkę tą.
A, to na gumkę, resetówkę. Jakoś to tutaj, słuchajcie, jakoś to tutaj wziąłem, nie?
Tu jest ten do nawozu. Amazona.
Ale to nie jest siewnik, Ania.
No wiem, wiem.
To jest rozsiewacz. Ty jesteś z gospodarki, to ty wiesz. Ty robisz mnie w konia, żebym ja tutaj, żeby chłopac, chłopaki się ze mnie śmieli.
To jest suma. Już powiedziałam, że to jest do nawozu.
<laughs> Zaraz pokażę tego Pottingera.
O, to mamy tego zwykłego Amazona, no bardzo dobrze.
Amazona.
I on tutaj nie ma na przykład. Tutaj co wsypiecie, to od razu przelatuje, nie?
No, to nawet nie zdążysz ruszyć, już taka kubka się usypie, nie Antek?
<laughs> No.
Antek coś wie w tym temacie, bo Antek lubi to.
Dobra. Siema, hej, cześć, elo.
Jezu, ale się tu zakurzyło.
Dobra, słuchajcie, idę po tego jeszcze, po tego Amazona, po tego Pottingera Jumbo. A wy tutaj, Antoś, co ty robisz?
Tutaj.
Próbuję zaczepić to.
No.
Antek, raz się uda, raz się nie uda, nie?
Co się stało z kierownicą?
<laughs> Nie.
<laughs> To się nagrało! <laughs>
Wszyscy wiedzieli. Całej samochód.
Dobra, mam, słuchajcie, tego Jumbo Pottingera. Co możemy powiedzieć o tej maszynie? Bardzo fajna zabawka. Tu jest sznurek, który był w komplecie, trzeba było go tutaj tak przepleść. Natomiast z drugiej strony tutaj mamy takie wyjście, drabinkę.
A nie możesz jutro? Już jest późno na lody ekipy.
Czekajcie, tutaj, o. Tu jest taka drabinka, patrzcie, wejście normalnie, że tam ludzik może wejść, można się tak pobawić, nie? To jest tutaj zamykane. To tutaj jest chyba podnoszone, o. I tutaj można normalnie wysypywać. Tu jest taka wajcha.
To było spełnienie Antosia marzeń chyba, nie?
O.
Kiedy dostałeś?
I tutaj tak się kręci i to wtedy wysypuje, nie?
Tak to chyba
Jak pisać waszego Gmaila normalnie?
Ale tak za dużo.
Bruder_Fan, małpa przez dwa n, małpa gmail kropka com.
Przez dwa N.
Dobra, i jeszcze z przodu ma nie dość, że stopkę. O, że wiecie, że stoi, nie? A po podpięciu do traktora obniża się to i normalnie się jedzie i jak do, do, do przodu to i to się tutaj powinno kręcić, nie?
Mogę tata zdjąć?
Nie wiem, czy to się kręci, czy nie. Zależy pewnie, czy na, na, na dywanie się używa tego, czy gdzieś indziej. Tak więc
A to przesypał całe.
dobrze. Tak więc tak, tak wygląda ten Jumbo, nie? No, ten y, Ursus fajnie wygląda, ci powiem, John Deere Fan. No dobra, kolega sobie kupi, ale wszystko dużymi, bo ja, ja, ja tak wpisuję, wysyłam. Da się wiertła wyjąć? Chyba nie.
Ale Mati, jak już byśmy mieli polecić to ten, to ja bym tą poleciła.
Co, przyczepę?
Przyczepą. Antek częściej się tą bawił nawet, nie?
No, słuchajcie, tutaj, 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 tutaj będziecie mieli problem.
Niż tą. Ta nie ma takich możliwości, dlatego że ta...
Nasypiecie jakiegoś tam, nie wiem, piasku, ciężko wam będzie to wysypać. No, w sumie można ją przechylić i wiecie, wy, wysypać, wytrząknąć, nie? Ale, no nie wiem, tamta, tamto to kamień wsadzicie, czy jakąś zabawkę.
Nie, Antek? Jeszcze fajne jest to, bo można ściągnąć ten kontener, nie?
Możecie to ściągnąć i samą tą ramę używać, nie?
O, Antek, Antek wysypuje.
O, wysypujemy.
Siemano. O! Volvo też super, bo duża paka jest. Nie jest taka duża paka jak w Joskinie, ale jest fajny, bo ma koła i w ogóle, nie?
Antek lubi tego. Antek w ogóle w- lubi Volvo. Siku lubi, nie?
Kolega chce sobie kupić Jumbo, sobie kupi Jumbo, bardzo fajnie.
No Antka też było takie spełnienie marzeń, nie? Ona jest ten...
No, no.
Y, w tamtym roku na święta chyba.
Ko- kolega się pyta, czy można te wiertła wyciągnąć. To chyba te, ale no nie widzę tutaj, żeby to można było.
Nie, nie można.
Żeby można było to, nie?
My kiedyś chyba ten, próbowaliśmy coś tam wsypać, ale się blokowało, żeby ten...
No.
Żeby ta trawa czy coś tam wyszła.
No nie wiem, Karol, wiesz czemu tak nie. Okej, dobra. No, Ursus jest tutaj. Kolega nie może maila nam wysłać coś. Ursusik jest tutaj.
No to na Messengera można nam wysłać.
No, albo niech on poda maila to na Messengerze. Tutaj wjeżdżamy. A jak wy tam bawicie się? Co wy tam teraz robicie przez te...
No, no, bawimy się, bawimy.
No, na następny tydzień tylko trzy dni, nie?
Ale nie.
I taki mały wakacje.
I, i, i wolne.
Cztery dni.
<laughs> No, wolne, wolne. My, jak widzicie, jeszcze się trochę bawimy, jeszcze godzinka, potem jakaś bajka,
Ale będziemy zaraz kończyć, bo Antoś tutaj mi podpowiada, że jest głodny.
kolacyjka. Jesteś, Antoś, głodny?
On powiedział, że już nie może.
Antoś!
Zjedź.
Ale zgadnij, co chciał jeść.
<laughs> Mo, o, ko kolegi zabawki są na polu.
Loda ekipy chciał jeść.
U mnie to samo, z wolnym. Porównajcie Jumbo z Joskinem. Chodzi o wielkość. Dobra. Ostatnie porównanie wezmę, zrobię.
Słuchajcie, chcecie taki przegląd tych naszych nowych zabawek, że, no już żebyśmy nie, nie wracali do tych starych wszystkich, co tam mamy, bo to filmów by było co niemiara. Ale czy chcecie tych nowych, żebyśmy się wypowiedzieli to, co nam gdzieś przybyło w ciągu roku, nie?
No. Dobra, a więc tak.
No ta jest większa, jak tak porównasz.
Z góry. Czyli co my tutaj mamy większego? Słuchajcie, czy to jest...
W sensie, że jeszcze dłuższa, bo to jest, nie?
Ona, on, to, to jest na pewno wyższe. Od razu pokazuję. O Jezu. Złamałem.
O, ops. <laughs>
Co tato zrobił?
Zło... Złamałem statyw chyba. Natomiast jeżeli chodzi o szerokość...
Tato, chodź daj, ja naprawię.
Nie no, złamał się.
Złamał się?
Okej.
Pokaż.
Puścimy w koszty.
Jest wyższa, nie? Czyli Jumbo jest wyższy. Joskin, jeżeli chodzi o długość,
Maluję. To zaraz tak.
Dobra. Politykierze. <laughs>
i no jest troszeczkę jakby Jumbo jest większy, dłuższy jest.
Ale paka jest w Joskinie chyba większa.
Ale tak, ale
Bo tu jest krócej, nie? Zobacz, te wały są.
no tutaj inne rzeczy dochodzą jeszcze, nie?
No.
A Joskin to macie po prostu tylko otwierany tutaj klapę i tyle, nie?
Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć.
A tam nawet chyba kiedyś mamy o przycze- mieliśmy o przyczepa.
Sprzątamy.
Od Antek tam pakował takie, pamiętasz?
No.
Nie. Do kałuży wsypywał.
Patrzcie, st- statyw złamałem. Tutaj się ułamała noga.
Dlaczego tu jest coś takiego mięciutego?
Patrzcie, ja to odłożyłam, a on to, ja mówię, że zostaw, on mówi, że się da radę naprawić.
<laughs>
Nie ma to, przedszkolaku, co ty masz dzisiaj takie rumieńce?
A.
Ja też mam miejsce.
Dobra, uciekamy, bo już pół godziny live'a jest, nie?
Ale Justyna. No, to tak.
Smacznego, kolega frytki wcina.
Smacznego.
Dobra.
Śniegu.
O, Justyna jak się ożywiła.
Do zobaczenia, trzymajcie się, bye.
Chcesz frytkę? Bo trzeba jechać na
Ma Maxa.
Maxa. <laughs> Pa!